Siemano, siemano, dzisiaj jesteśmy w Przesiece. Wioska, na której mieszka słynny Wim Hof. Nie każdy wie, kto to jest, ale można poczytać i wygooglować w internecie. Także zapraszam, zobaczcie sobie. Idziemy w stronę wodospadu, wodospadu, z którego skaczą ludzie na nogi do wody. Tam, gdzie Wim Hof ich często trenuje.
Trochę wie, albo suszarkę i się uspokajała. Tak, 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 tak. Mówię na początku.
Bardzo fajna droga do wodospadu krajobrazowa. W centrum, w środku lasu, można powiedzieć. Klimatycznie i bardzo ładnie. Proszę, jak fajnie. Tam można sobie komara przyciąć. Przepiękne tereny. Także jak ktoś tutaj nie był, to przyjedźcie sobie zobaczyć. My tu mamy blisko, więc przyjedźcie zobaczyć przesiekę. Przesieka.
Ale jest mało ten, no.
No ale to tutaj, nie?
Tak, to tutaj. Oni stąd normalnie skaczą, to kurwa skakać.
Masakra. Ja bym tutaj, powiem ci, bał się skoczyć. Znaczy nie wiem, no, nie wiem, jak tam głęboko jest.
No teraz jest trochę płytej, ale widzisz, zro, zrobili tamę małą, nie?
Aha.
Żeby ta woda tak nie spływała. No wiadomo, w lecie, jak nie ma deszczy, to tak kurwa, nie.
Ja muszę tam wejść zobaczyć z góry, jak to wygląda.
No, to nie ma co wejść, no. Ale możemy sobie zejść na dół.
No. Jesteśmy ze szwagrem na słynnym, słynnym wodospadzie i skoki Wim Hofa. Do tego właśnie tutaj jeziorka.
No taka czysta woda, nie? A woda.
No.
No.
Czekaj, to skoczyłeś? Ej, jak Bałtyk.
Cieplutka?
No jak Bałtyk. Normalnie to
No.
Bałtyk.
No i tutaj chłopaki z tego właśnie miejsca tutaj, o, gdzie teraz stoję, tutaj gdzie widać, skaczą właśnie na nogi do tej, do tej dziury tam, jak widać. Ale szlaki bardzo fajne, bardzo stromo, żeby się wspiąć do samej góry. Idę zobaczyć, tak z ciekawości, jak tutaj już jestem, jaki jest efekt z góry. Może aż tak wysoko nie wejdę, ale zaraz zobaczymy, jak to, jak to tutaj wygląda i się prezentuje. Szczerze powiem, że jest bardzo wysoko. Naprawdę. Bo jest dosyć spo, dosyć stromo. No nic. Podejdę, zobaczę. Później będzie problem z zejściem pewnie. Przypuszczam. Ale co się nie zrobi. Co się nie zrobi dla, dla samego siebie, a nawet dla, dla widzów, którzy mnie oglądają. A tam na górze widzę jakiś punkt obserwacyjny chyba. Wlazłem prawie na sam szczyt, a tu jest chyba coś prywatnego. Tu jest coś prywatnego. Mhm. Nie wiem kogo, ale, ale ciekawie. No jaki piękny grzybek tutaj rośnie. <laughs> Zostawiamy. Nie niszczymy, zostawiamy.
Fajne runo leśne. Idę tamty, tamtędy zejdę. Idę sobie tamtędy zejdę. Tędy jest gorzej. Ale nieprzygotowany na takie eskapady jestem. O. No nic, fajnie, warto było tutaj przyjechać to zobaczyć. Także super to wygląda. Polecam. Polecam każdemu, żeby przyjechał chociaż na chwilę. Jak ma czas gdzieś po drodze, jadąc z Jeleniej, czy, czy z Karpacza, czy z jakichś innych rejonów, żeby sobie tutaj wstąpić, po prostu to zobaczyć. Wśród tego jeszcze piękna żabka. Proszę. No pokaż się. Ślicznotko. O. Dawaj. Skaczesz? Nie. A. Poleciała. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Jestem tutaj w tym miejscu pierwszy raz. W sumie można powiedzieć. Dużo o tym miejscu słyszałem, ale nigdy tutaj nie byłem jednak. Także przyjechałem w końcu zobaczyć, jak to wygląda. Słowem, Wim Hof jest jednym z najbardziej wytrzymałych ludzi na tej ziemi na zimno. Przyjeżdżają ludzie, morsują. I to jest piękne. Pozdro, nara.